Siemanko, witam z Bydgoszczy, z siódmego zlotu zabytkowych autobusów organizowany przez tutejsze stowarzyszenie. Chciałem wam pokazać tego bąbelka małego. Piękne H9-35, czyli popularny psiuk w rękach miłośniczki Izy z Poznania. Jak widzicie, pomalowany już w ładne kremowo-czerwone barwy. No właśnie, a co to za barwy? Autobus jest z Jasła. Także jest to jeden z ocalałych jasielskich autosaników. Natomiast barwy nie tyle oryginalne, co mające przypominać malowanie przewoźnika z Suchego Lasu, czyli lokalnie, regionalnie, że tak powiem, Izy barwy, które tam gdzieś tam w serduchu grają. Auto bardzo popularne na tym zlocie, bardzo fajnie jeździ. I jak widzicie, absolutnie z zewnątrz nie ma się do czego. Znaczy, o, dobra, ktoś tam się na pewno przyczepi, że listew nie ma, że schemat malowania nie taki, ale naprawdę auto igiełka. Zaraz wejdziemy do środka. Zanim już kilka kółeczek tutaj, udział w paradzie, a my jeszcze zobaczmy, co tam w środku. Proszę bardzo.
Na C, ale tu szefowa powie od której.
Elegancka kanapa.
Tak?
Proszę bardzo.
No dobra, zaraz, zaraz będziemy palić. Bo my jeszcze w Ostrowie mamy Rycha.
Szefowa nam pomacha ładnie. Dziękujemy. <laughs>
No, my mamy Rycha tam na tym samym placu, taki blacha.
Dobrze. Jak widzicie, tutaj wokół jeszcze kilka innych ciekawych aut. Zaraz spróbujemy sobie połazić. O, ten krób, tutaj Mex, tu drugi psiuk. Ale to tyle. Na razie spróbujemy jeszcze. A, nie będziemy próbować już. No dobra, tyle jeśli chodzi o <laughs> spokojne nakręcenie autobusu na tym zlocie. Także dajcie znać, jak wam się podoba. I tyle, a my lecimy dalej. Na razie.